Witajcie już w 11. odcinku Spore Hero. Dobra, tutaj mamy Anient Guardian. Dobra. Mamy tu detale. Ja mu dodam skrzydła. Będzie chyba fajnie wyglądał.
Mogę tańczyć?
Ach, rodzice mi tu wariują. Dobra, tak chyba powinno być dobrze.
Ale Wiktoreczku, cichutko bądź. Wiktor, cichutko bądź.
Dobra. Dobra, powiększymy mu trochę nogi. Chyba powinno być fajnie. Dobra, jeszcze inne detale, no i będzie gitar. Odblokujemy ostatnie miejsce. Czyli jakąś plażę, nie wiadomo. Jeżeli to będzie plaża, to zakomentujcie. O, to jest to sekretne miejsce. Ale nie proponowałbym z tym walczyć, bo on jest najsilniejszy z tego. Dobra. O, do tego powinniśmy coś mieć. Ale czas chyba na ewolucję w nowym gnieździe! Będzie sexy! O, dobra. Dobra, bierzemy to zamiast tego. No i oczy jeszcze mu zmienimy. Co powinien na takim? Chyba będzie fajnie wyglądał, jeżeli możecie mnie jeszcze zakomentować. Dobra, tego nie bierzemy, szanie. O, ręce by mi się trochę przydały. <laughs> Dobra. Okej, mamy takie chwytaki. O, jeszcze to. No i to też jest jakiś błąd, bo zmieniło się nowe. Aj, mam za mało. To z pewnością muszę mu odjąć to. Do tego jeszcze wrócimy bodajże.